Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie pierwsze. Rozwiąż metodą przeciwnych współczynników układ równań. No i mamy sześć układów równań. Pierwszy układ ma postać. W pierwszym równaniu pięć x plus trzy y równa się minus dziewięć, w drugim x minus dwa y równa się sześć. No musimy doprowadzić równania do takiej postaci, aby współczynniki przy niewiadomej x lub przy niewiadomej y były liczbami przeciwnymi, czyli na przykład trzy i minus trzy, pięć i minus pięć czy siedem i minus siedem. Popatrzmy na nasz y, układ równań. Tutaj możemy uzyskać najłatwiej przeciwne współczynniki przy niewiadomej x. Wystarczy drugie równanie pomnożyć przez minus pięć, ponieważ x razy minus pięć to minus pięć x. I to zrobimy. Czyli pierwsze równanie przepisujemy, a drugie mnożymy stronami przez minus pięć. X razy minus pięć to minus pięć x, minus dwa y razy minus pięć to plus dziesięć y, a sześć razy minus pięć to minus trzydzieści. Uzyskaliśmy przeciwne współczynniki. W pierwszym równaniu yy, przy niewiadomej x znajduje się piątka, w drugim minus piątka. Zatem możemy równania dodać stronami. Dodajemy strony lewe, czyli mamy pięć x minus pięć x plus trzy y plus dziesięć y po stronie lewej, a po stronie prawej minus dziewięć minus trzydzieści. Wykonujemy po stronie lewej redukcję wyrazów podobnych. pięć x minus pięć x to zero, trzy y plus dziesięć y to trzynaście y, a po stronie prawej minus dziewięć minus trzydzieści to minus trzydzieści dziewięć. Lubimy trzynaście, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez trzynaście, stąd y jest równe minus trzydzieści dziewięć podzielić na trzynaście to minus trzy. No i teraz otrzymane równanie, czyli y równa się minus trzy, dołączamy do dowolnego układu, yy, równania układu i otrzymujemy w ten sposób układ równań równoważny danemu. Czyli w moim przypadku ja w miejsce pierwszego równania wstawię y równa się minus trzy, a drugie równanie przepiszemy. Otrzymaliśmy w ten sposób nowy układ równań, który rozwiązujemy. Po wyznaczeniu niewiadomej y otrzymane wyrażenie, czyli minus trzy, wstawiam w miejsce niewiadomej y w drugim równaniu, czyli mamy x minus dwa razy minus trzy jest równe sześć. Minus dwa razy minus trzy to plus sześć. Przerzucam sześć na prawą stronę tego równania, czyli od obu stron równania odejmuję szóstkę. Stąd x jest równe sześć minus sześć, czyli zero. Otrzymaliśmy rozwiązanie naszego układu równań. Jest to układ oznaczony, ma jedno rozwiązanie, którym jest para liczb zero minus trzy.
Drugi układ ma postać x minus dwa y jest równe minus czternaście, a w drugim równaniu cztery x plus y jest równe szesnaście. I podobnie jak poprzednio musimy doprowadzić równania do takiej postaci, aby współczynniki przy niewiadomej x lub przy niewiadomej y były liczbami przeciwnymi, czyli liczbami na przykład trzy i minus trzy, pięć i minus pięć czy siedem i minus siedem. No i popatrzmy, w tym równaniu, w tym układzie równań wystarczy drugie równanie przemnożyć przez dwa. Popatrzmy, przy niewiadomej y, y razy dwa to dwa y, czyli będziemy mieli w ten sposób przeciwne współczynniki przy tej niewiadomej. No i to robimy. Drugie równanie mnożę stronami przez dwa, czyli mamy cztery x razy dwa to osiem x, y razy dwa to dwa y, a szesnaście razy dwa to trzydzieści dwa. No i z-, y, rzeczywiście otrzymaliśmy przeciwne współczynniki przy niewiadomej y. W pierwszym równaniu ten współczynnik wynosi minus dwa, a w drugim plus dwa. Zatem mogę, yy, po uzyskaniu przeciwnych współczynników dodać, yy, równania stronami. Po stronie lewej mamy x plus osiem x minus dwa y plus dwa y, a po stronie prawej minus czternaście plus trzydzieści dwa. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych po lewej stronie tego równania, czyli mamy x plus osiem x to dziewięć x, minus dwa y plus dwa y to zero, a po stronie prawej minus czternaście plus trzydzieści dwa to osiemnaście. Gubimy dziewiątkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dziewięć, stąd x jest równe osiemnaście podzielić na dziewięć, czyli dwa. No i otrzymane równanie, czyli x równa się dwa, dołączamy do dowolnego równania układu, otrzymując układ równoważny danemu, czyli ja w tym przypadku za drugie równanie podstawię to, co otrzymaliśmy, czyli x równa się dwa. Pierwsze równanie przepisuję, czyli x minus dwa y jest równe minus czternaście, a drugie równanie to x równa się dwa. No i po wyznaczeniu niewiadomej x, otrzymane wyrażenie, czyli dwójkę, wstawiam w miejsce niewiadomej x w pierwszym równaniu, czyli będziemy mieli dwa minus dwa y jest równe minus czternaście w równaniu pierwszym, drugie przepisujemy. Przerzucam dwa na prawą stronę tego równania, czyli od obu stron równania odejmuję dwójkę, stąd po lewej stronie zostanie mi minus dwa y jest równe minus czternaście minus dwa to minus szesnaście. Gubimy minus dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez minus dwa, stąd y jest równe minus szesnaście podzielić na minus dwa to plus osiem. Otrzymaliśmy rozwiązanie naszego układu równań. Układ jest oznaczony, ma jedno rozwiązanie, którym jest para liczb dwa, osiem.
Podpunkt C. Nasz układ równań ma postać minus trzy x plus y równa się trzy w pierwszym równaniu, sześć x minus dwa y równa się zero w równaniu drugim. No i musimy doprowadzić równania do takiej postaci, aby współczynniki przy niewiadomej x lub przy niewiadomej y były liczbami przeciwnymi. W tym przypadku yy, skupimy się na niewiadomej y. Tutaj wystarczy pierwsze równanie przemnożyć przez dwa, ponieważ y razy dwa to dwa y. No i to robimy. Czyli mnożę pierwsze równanie przez dwa, mamy minus trzy x razy dwa to minus sześć x, y razy dwa to plus dwa y, a trzy razy dwa to sześć. Drugie równanie przepisuję. Uzyskaliśmy przeciwne współczynniki przy niewiadomej y. W pierwszym równaniu ten współczynnik wynosi dwa, w drugim minus dwa. Po uzyskaniu przeciwnych współczynników dodaję równania układu yy, stronami, czyli mamy minus sześć x plus sześć x plus dwa y minus dwa y po stronie lewej, a po stronie prawej sześć plus zero. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych po lewej stronie tego równania. Minus sześć x plus sześć x to zero, dwa y minus dwa y to również zero, a po stronie prawej mamy sześć plus zero, czyli sześć. Otrzymaliśmy równanie zero równa się sześć. No i to równanie dołączam do dowolnego równania układu, otrzymując układ równoważny. Ja w tym przypadku za pierwsze równanie wstawię to równanie, które otrzymaliśmy. Nie, za drugie, przepraszam. Czyli pierwsze przepiszemy, minus trzy x plus y równa się trzy, a y, drugie równanie to zero równa się sześć. Nie ma znaczenia, za które równanie podstawiamy. No i teraz popatrzmy. zero równa się sześć y, jest zdaniem fałszywym, czyli otrzymaliśmy sprzeczność, układ równań jest sprzeczny, brak rozwiązań. W podpunkcie D układ równań ma postać trzy x minus osiem y równa się minus osiem, a w drugim równaniu x plus cztery y równa się cztery. Musimy uzyskać przeciwne współczynniki przy niewiadomych x lub y. W tym przypadku wystarczy drugie równanie przemnożyć przez dwa, aby przy niewiadomej y uzyskać minus ósemkę w pierwszym równaniu i plus osiem w równaniu drugim. No i to robimy. Czyli drugie równanie mnożymy przez dwa, otrzymujemy x razy dwa to dwa x, cztery y razy dwa to osiem y, a cztery razy dwa to osiem. Uzyskaliśmy przeciwne współczynniki przy niewiadomej y. W pierwszym równaniu jest minus ósemka, w drugim plus osiem. Zatem mogę yy, dodać stronami yy, równania, czyli teraz mamy tak: trzy x plus dwa x minus osiem y plus osiem y po stronie lewej, a po stronie prawej minus osiem plus osiem. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych po stronie lewej tego równania, czyli mamy trzy x plus dwa x to pięć x, minus osiem y plus osiem y to zero, a po stronie prawej minus osiem plus osiem to zero.
Gubimy piątkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez pięć, stąd x jest równe zero podzielić na pięć to zero. No i otrzymane równanie, czyli x równa się zero, dołączamy do dowolnego równania układu. Ja w tym przypadku podstawię to równanie za pierwsze równanie w układzie, czyli mamy x równa się zero to pierwsze równanie, a drugie przepisuję, czyli x plus cztery y równa się cztery. Po wyznaczeniu niewiadomej x otrzymane wyrażenie, czyli zero, wstawiam w miejsce niewiadomej x w drugim równaniu, czyli otrzymujemy zero plus cztery y jest równe cztery. Stąd cztery y jest równe cztery. Gubimy czwórkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez cztery, stąd y jest równe cztery podzielić na cztery, czyli jeden. Otrzymaliśmy rozwiązanie naszego układu. Układ jest oznaczony, ma jedno rozwiązanie, którym jest para liczb zero, jeden. Podpunkt E. Nasz układ równań ma postać siedem x minus pięć y równa się dwa w równaniu pierwszym, trzy x plus y równa się cztery w równaniu drugim. No musimy doprowadzić równania do takiej postaci, aby współczynniki przy niewiadomej x lub przy niewiadomej y były liczbami przeciwnymi. No tu trzeba zauważyć, że najłatwiej będzie uzyskać przeciwne współczynniki przy niewiadomej y. Wystarczy drugie równanie pomnożyć przez pięć. No i to robimy, czyli trzy x razy pięć to piętnaście x, y razy pięć to pięć y, a cztery razy pięć to dwadzieścia. No i rzeczywiście uzyskaliśmy przeciwne współczynniki przy niewiadomej y. W pierwszym równaniu mamy minus pięć, w drugim pięć. Po uzyskaniu przeciwnych współczynników dodajemy równania stronami. Czyli po stronie lewej mamy siedem x plus piętnaście x minus pięć y plus pięć y, a po stronie prawej dwa plus dwadzieścia. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych po lewej stronie tego równania, czyli mamy siedem x plus piętnaście x to dwadzieścia dwa x, minus pięć y plus pięć y to zero, a po stronie prawej dwa plus dwadzieścia dwa to dwadzieścia dwa. Gubimy dwadzieścia dwa, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dwadzieścia dwa, stąd x jest równe dwadzieścia dwa podzielić na dwadzieścia dwa to jeden. No i otrzymane równanie, czyli x równa się jeden, dołączam do dowolnego równania układu, otrzymując układ równoważny. Ja podstawię to równanie za pierwsze równanie, czyli mamy x równa się jeden, a drugie równanie przepisujemy, czyli trzy x plus y równa się cztery. No i rozwiązujemy ten układ równań. Wyznaczyliśmy niewiadomą x, czyli otrzymane wyrażenie, zatem jedynkę wstawiam w miejsce niewiadomej x w drugim równaniu, czyli mamy trzy razy jeden plus y równa się cztery. trzy razy jeden to trzy.
Plus y równa się cztery przepisujemy. trzy przerzucam na prawą stronę tego równania, zatem od obu stron równania odejmuję trójkę, stąd po lewej mamy y, a po prawej cztery minus trzy, czyli jeden. Otrzymaliśmy rozwiązanie naszego układu, jest to układ oznaczony, ma jedno rozwiązanie, którym jest para liczb jeden, jeden. I podpunkt F. Podpunkt F ma postać dziewięć x minus dwa y równa się siedem w pierwszym równaniu, trzy i sześć dziesiątych x minus osiem dziesiątych y równa się dwa i osiem dziesiątych w równaniu drugim. No i musimy doprowadzić równania do takiej postaci, aby współczynniki przy niewiadomej x lub przy niewiadomej y były liczbami przeciwnymi. No tutaj trzeba zauważyć, że pierwsze równanie trzeba przemnożyć przez minus cztery dziesiąte. Dlaczego? Ponieważ dziewięć razy minus cztery dziesiąte to minus trzy i sześć dziesiątych, czyli otrzymamy w ten sposób przeciwne współczynniki. No i tak robimy, czyli pierwsze równanie mnożę przez minus cztery dziesiąte, dziewięć x razy minus cztery dziesiąte to minus trzy i sześć dziesiątych x, minus dwa y razy minus cztery dziesiąte to plus osiem dziesiątych y, a po stronie prawej siedem razy minus cztery dziesiąte to minus dwa i osiem dziesiątych. Po uzyskaniu przeciwnych współczynników przy niewiadomej x dodajemy równania stronami. Czyli po stronie lewej mamy minus trzy i sześć dziesiątych x plus trzy i sześć dziesiątych x plus osiem dziesiątych y minus osiem dziesiątych y jest równe, a po stronie prawej minus dwa i osiem dziesiątych plus dwa i osiem dziesiątych. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. Minus trzy i sześć dziesiątych x plus trzy i sześć dziesiątych x to zero. osiem dziesiątych y minus osiem dziesiątych y to również zero, czyli po stronie lewej mamy zero, a po stronie prawej minus dwa i osiem dziesiątych plus dwa i osiem dziesiątych to również zero. Otrzymane równanie, czyli zero równa się zero, dołączamy do dowolnego y, równania układu. Ja w tym przypadku wstawię to równanie za drugie równanie, czyli pierwsze równanie przepisujemy dziewięć x minus dwa y równa się siedem, a za drugie równanie wstawiam to, co otrzymaliśmy, czyli zero równa się zero. No i teraz widzimy, że ten układ będzie nieoznaczony, będzie miał nieskończenie wiele rozwiązań, zatem muszę wyznaczyć niewiadomą y w pierwszym równaniu. No i to robimy. Przerzucam dziewięć x na prawą stronę tego równania, czyli od obu stron równania odejmuję dziewięć x. Stąd po lewej stronie zostaje mi minus dwa y jest równe siedem minus dziewięć x. No i gubimy minus dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez minus dwa. Stąd y jest równe minus dziewięć x podzielić na minus dwa to plus dziewięć x przez dwa, a siedem podzielić na minus dwa to minus siedem drugich. Wyciągamy całe. dziewięć drugich to inaczej cztery i jedna druga, czyli mamy cztery i jedna druga x. siedem drugich to inaczej trzy i jedna druga, czyli mamy minus trzy i jedna druga.
I tak jak mówiliśmy, układ jest nieoznaczony, ma nieskończenie wiele rozwiązań, którymi są pary liczb x i cztery i jedna druga x minus trzy i jedna druga, gdzie x należy do liczb rzeczywistych.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.